Witam serdecznie. Ja jestem Nythyx i zapraszam Cię na film poświęcony EVE Online. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat bezpiecznego transportowania towarów po Imperium. Ale zaraz chwileczkę, pewnie powiesz, co ten gościu opowiada. Przecież ja jestem w Imperium, tu jest bezpiecznie, mogę latać nawet na AFK, no i nikt nie powinien mnie zestrzelić, bo nie wolno. No niestety nie do końca tak to działa. Jeżeli chodzi o EVE Online, to jest gra PvP. Tutaj w chwili, kiedy klikniesz Undock, każdy może wejść w interakcję z twoim okrętem i może doprowadzić do twojego zestrzelenia, nawet w highsecu. Ale zacznijmy od początku. Załóżmy, że jestem początkującym graczem, mam już jakiś tydzień gry za sobą, zgromadziłem trochę minerałów, jakieś rudy, czy tam jakiegoś lutu z misji, no i teraz chciałbym doprowadzić do sprzedania tych towarów. Na ostatnim materiale, który oglądałem, było jasno powiedziane, że takie rzeczy warto robić w jakimś hubie handlowym, powiedzmy w Jicie, więc co ja teraz chciałbym wykonać? No, na pewno kupiłbym sobie statek do transportowania. Ja jestem Caldari, więc tutaj mam odpowiedni okręt, będzie to Badger, Tyra, super. Te statki mogę zafitować nawet do 20, około 30 tysięcy metrów sześciennych, więc się nadają. Zapakuję cały swój towar pod dach, no i polecę do Jity. I jak taka historia może się zakończyć? Ja tutaj pokażę przykład gościa, który właśnie chciał w ten sposób to zrealizować. To jest Z-Killboard, tutaj mamy raporty PvP z całej gry, tak naprawdę one są odświeżane non-stop, można sobie to przeglądać. Ten facet chciał przewieźć 87 milionów. No niestety dwóch typów się znalazło, no i go zestrzeliło w systemie 0.6. Tutaj mamy kolejny przykład. 120 milionów, 450, 460, ten nawet prawie miliard wiózł, ale ten to już jest zupełny hit. 3 miliardy. 3 miliardy transporterem T1, praktycznie bez fitu i w systemie 0.7 jeden gościu o wartości 30 milionów bez większego trudu go zestrzelił. Za te pieniądze można byłoby sobie kupić subskrypcję albo 3 injektory i załadować 1,5 miliona skill pointów do naszej postaci. No ale teraz jak to działa? W momencie, kiedy lecimy do Jity, to na całej tej drodze są gracze, którzy monitorują praktycznie wszystkie statki transportujące. I oni prześwietlają te statki, sprawdzają ich fit, sprawdzają ich ładownię, sprawdzają wartość tej ładowni i sprawdzają, czy im się to opłaca. Jeśli tak, no to 2-3 jumpy dalej jest inna postać, która jest przygotowana właśnie już po to, żeby zestrzelić taki okręt. Owszem, on traci ten statek, ten Vexor, który tutaj wykonywał to zadanie, spadł, bo Concord zadziałał oczywiście, ale zanim zadziałał, to ten transport już niestety był wrakiem i można było go spokojnie lutować. No dobrze, no to ty w tym momencie powiesz, ok, no to ja nie będę woził całego mojego towaru, ja sobie to podzielę na ileś tam mniejszych części i będę woził to nawet 20 razy do Jity i też załatwię sprawę. No niestety znowu chciałbym tutaj pokazać przykład, gdzie nie do końca tak to działa. Ten facet miał tylko 16 milionów cargo, znaczy konkretnie 10, bo wartość okrętu tutaj mamy 5 milionów, więc no 10 milionów. I znalazł się jakiś gościu, który stwierdził, że też mu się to opłaca i zestrzelił tego biedaka. No dobrze, no to ty w tym momencie powiesz, to co ja mam zrobić? Mam teraz masę towaru do sprzedania, jak ja mam to zrealizować?
Myślę, że na początek musielibyśmy sobie powiedzieć jedną dosyć istotną kwestię. Jeżeli chodzi o towar, to ja bym go podzielił na dwie kategorie. Pierwsza, czyli towary, które zajmują bardzo mało metrażu, to są na przykład blueprinty, jakieś tam skille, powiedzmy salvage, tak, który zajmuje 0,01 tak naprawdę, więc to jest bardzo małe, ale też przedstawia jakąś wartość. To są rzeczy, które spokojnie zmieszczą się na fregacie i można sobie to niepostrzeżenie zawieźć do Jity, statkiem już nie transportującym, a zwykłą fregatą. I drugi rodzaj przedmiotów, który jest nieco większy. To mogą być kadłuby statków, to mogą być minerały, to może być ruda, albo jakiekolwiek inne przedmioty, które sobie wyprodukujemy gdzieś tam w jakiejś cytadeli i będziemy chcieli sobie je później sprzedać. Z tym, że z tego wszystkiego wydzieliłbym jeszcze jedną rzecz, a konkretnie chodzi o minerały, czyli skały, bo jakaś część z Was na pewno będzie kopać te skały, no i też chciałbym tutaj jedną rzecz pokazać, w jaki sposób można sobie załatwić tę sprawę i z tej kategorii dużych przedmiotów przenieść ją do kategorii bardzo, bardzo małych przedmiotów. Ja w tej chwili znajduję się na cytadeli postawionej przez graczy, która posiada w sobie zafitowany moduł właśnie do reprocesowania modułów, do reprocesowania OR i jednocześnie do kompresji tego naszego urobku. Jak znaleźć taką stację? W górnym lewym rogu klikamy sobie Neocom, następnie wybieramy Utility, a później Structure Browser. Tutaj w tym miejscu mamy okno z informacją na temat wszystkich stacji, wszystkich obiektów, do których możemy zadokować w całym naszym otoczeniu. Możemy to sobie filtrować właśnie po regionie, po konstelacji i konkretnie wyznaczyć system, w którym się znajdujemy. Dodatkowo w filtrze wyłączamy sobie opcję Station, bo nie interesują nas stacje NPC-owe, a jedynie tylko te, które zostały postawione przez gracza w EVE Online. Następnym krokiem, który musimy wykonać, no to zlokalizowanie konkretnie cytadeli, która ma zafitowany w sobie reprocessing plant. To może być zafitowane praktycznie rzecz biorąc na wszystkich cytadelach, więc wystarczy znaleźć ją najbliższą. Nie ma to większego znaczenia, gdzie to się znajduje. Ważne, żeby to było jak najbliżej nas. I teraz pokażę, jak faktycznie działa sama kompresja. Załóżmy, że przywiozłem sobie tu już trochę minerałów, to jest mój welspar. Klikając go prawym przyciskiem myszy, mam taką funkcję jak compress. To jest absolutnie darmowa opcja. I co ona robi? Myślę, że najpierw pokażę, jak wygląda ta moja ruda. Tutaj mamy 10 metrów sześciennych, no i to jest wartość około 1000 isków. W momencie, kiedy kliknę compress i potwierdzę, że chcę to skompresować, ta ruda zamieni się w takie specyficzne kostki. I ile te kostki zajmują? 0,1 metra sześciennego. Czyli praktycznie stukrotnie zmniejszyłem objętość mojego wydobycia, tak? To jest jakby jedna kwestia. Druga kwestia jest taka, że wzrosła jednocześnie cena tej rudy. To jest dosyć śmieszne, ale tak to działa. Za darmo jestem w stanie sobie podnieść wartość moich minerałów, mojej rudy. I w tym momencie taką rudę możemy przewieźć już nawet venturem. Venture ma około 5000 metrów sześciennych właśnie na ore. Jestem w stanie te kostki włożyć właśnie do tej ventury i niepostrzeżenie przetransportować to do Jity. Tam sobie to sprzedać albo jeszcze gdzieś indziej przetransportować i może zreprocesować, żeby później wyprodukować z tego jakieś tam rzeczy. Ale to jest ruda, to jest wyjątek z całej tej historii. Więc wracając do propozycji, które chciałbym tutaj przedstawić. Jeżeli chodzi o transportowanie rzeczy, możemy zająć się tym osobiście. Ja pokażę tutaj dwa konkretne statki, które do tego służą, które ja też często wykorzystywałem. Jest to Gnosis i Sunesis. Są to statki jowiańskie. Charakteryzują się one tym, że praktycznie w ogóle nie trzeba skillować do tych statków. Możemy je od razu kupić i możemy sobie do nich od razu wsiąść. Cena tych statków no nie jest może zbyt niska, bo to jest jakieś 15 milionów za Sunesisa i może około 30 milionów za Gnosisa, ale to, czym jeszcze się charakteryzują te okręty, to jest to, że mają dosyć duże cargo, dosyć dużą pojemność. I w momencie, kiedy zafitujemy sobie do tego statku właśnie moduły na low slot, które rozszerzają cargo, i jeszcze dodatkowo zafitujemy sobie rigi, które dodatkowo jeszcze rozszerzą to cargo, to na takim Gnosisie ja jestem w stanie zrobić około 6000 m3, a na Sunesisie jestem w stanie zrobić około 2500 m3. Pokażę przykład. Mamy Sunesisa dokładnie 2500 m3. Dodatkowo jeszcze możemy sobie przyspieszyć ten statek, oczywiście rezygnując minimalnie z cargo, z jego pojemności, fitujemy moduł, który przyspieszy nam warpowanie, wchodzenie do warpa. Możemy to zrobić tym modułem albo inertią, stabilizerem. Ten też jest bardzo ciekawy, też przyspieszy warpowanie naszego okrętu. Możemy dodatkowo jeszcze zafitować moduł, który będzie nas ratował przed scramblami, czyli ktoś, kto będzie chciał zablokować w ogóle nasz napęd i nie będziemy mogli w ogóle wejść do warpa, to w chwili, kiedy włączę ten moduł, to ta kara się zniweluje i tak będę mógł wejść w tego warpa, więc to też jest, myślę, ciekawy moduł, który trzeba mieć gdzieś tam na uwadze i pamiętać o tym, że funkcjonuje taka opcja. Jest jeszcze inna opcja, jest to korporacja, która się nazywa Red Frog. To jest ekipa, która zrzesza ludzi, którzy zajmują się transportowaniem materiałów po całym imperium, po całym w zasadzie EVE Online. Mamy tutaj stronę przed sobą, którą oni właśnie sobie napisali. Mamy dokładną instrukcję, w jaki sposób taką transakcję wykonać, w jaki sposób stworzyć kontrakt w grze. Oczywiście tutaj trzeba będzie komuś zapłacić jakieś pieniądze, więc trzeba to konkretnie ustalić. Wystarczy wpisać w start system informację, z którego systemu będziemy wozić te towary i do którego systemu chcemy, żeby one zostały przewiezione. Ale tutaj, jeżeli chodzi o to rozwiązanie, to polecałbym je tylko i wyłącznie osobom, które chciałyby sobie wywozić towary z miejsc takich, bym powiedział, bardziej niebezpiecznych, jak lowsec czy nullsec, tak? Wtedy ta ekipa faktycznie to zrobi za nieco więcej pieniędzy, ale mamy pewność, że oni to zrobią skutecznie, a jeżeli nawet by coś poszło nie tak, to ten towar jest ubezpieczony i dostaniemy pieniądze, dostaniemy zwrot za tą operację. Ale to jest jakby jedno rozwiązanie. Kolejnym rozwiązaniem, które chciałbym zaproponować, to jest stworzenie kontraktu kurierskiego bezpośrednio w grze, bez żadnych dodatkowych aplikacji, bez żadnych dodatkowych stron.
Jak takie coś wykonać? Ja sobie tutaj to zrobię na przykładzie mojego Veldsparu, który właśnie sobie już skompresowałem. Klikamy to prawym przyciskiem myszy, wybieram sobie Create Contract, następnie zaznaczamy opcję Courier, zostawiamy pozycję Public, bo chcemy, żeby to było widoczne przez wszystkich graczy, którzy są gdzieś tutaj w okolicy. Klikamy Next. Tutaj mamy zaznaczony towar, który właśnie chcemy przetransportować. Klikamy Next. No i teraz dochodzimy do trzeciego punktu, który jest dosyć istotny. W pierwszej kolejności wpisujemy system docelowy, czyli tam, gdzie chciałbym, żeby ta moja ruda się znalazła. Więc w tym przypadku to jest Jita. Tutaj ja już wcześniej wybierałem Jitę, więc będę miał podpowiedź. Wy tego nie będziecie mieć, więc wystarczy kliknąć później Search. Pojawi się nam okno dialogowe, no i wyszukujemy stację, do której chciałbym to zawieźć. To jest Caldari Navy Assembly Plant. Klikamy OK i ten krok mamy załatwiony. Drugi temat to jest nagroda dla osoby, która wykona ten kontrakt. Nic innego jak po prostu zwykła zapłata. Standardowo, bym tak powiedział, sufitem, jeżeli chodzi o wynagrodzenie za jeden skok w przypadku kuriera, to jest około 1 miliona isków. Jeżeli sobie wpiszemy tutaj taką kwotę, no to mamy pewność, że dosłownie za moment zostanie to zrealizowane, bo to jest rzecz praktycznie instantowa. Godzinka, dwie może i ktoś podejmie ten kontrakt i go zrealizuje. Ja sugeruję tutaj wpisywać nawet dużo mniejsze kwoty. Można wpisać, powiedzmy, nie wiem, 100 tysięcy za skok. Ja akurat mam do wykonania właśnie jeden skok, to jest napisane, więc ja zapłacę 100 tysięcy isków za zrealizowanie mojego kontraktu. Kolejny temat to jest ubezpieczenie. No i teraz tutaj jest najważniejszy krok, jeżeli chodzi o cały ten kontrakt. Musimy wpisać kwotę, która jest wartością naszych towarów, które chcemy przetransportować. Jak sprawdzić wartość naszych przedmiotów? Oczywiście tutaj w dolnej części tego okna mamy tą informację, ale warto byłoby sobie ją potwierdzić. Już pokazywałem wcześniej na innym materiale, jak to wykonać, ale zrobimy to jeszcze raz. Klikamy sobie Ctrl-C na zaznaczonym przedmiocie. Przechodzimy do strony internetowej, która się nazywa Janis. Tutaj Ctrl-V, klikamy Submit. No i co? Mamy informację na temat tego, że maksymalna wartość, bo patrzę na tą już największą, na sellu, to jest 1199 isków za ten konkretny towar. No w waszym przypadku może się tutaj pojawić 100, nie wiem, 200 milionów, coś takiego powiedzmy, tak? Więc w tym momencie co ja robię? Musiałbym to wpisać, ale nie wpisuję 1 do 1, 100, 1199, tylko jeszcze minimalnie zawyżam tą kwotę o ileś tam procent. Bo w tym przypadku ja sobie wpiszę powiedzmy 1500 isków. Wy jak będziecie mieć 100 milionów, no to sugerowałbym wpisać 120, 200 to czyli na przykład 240, żeby było ciutko więcej niż to wszystko kosztuje. Mamy ten krok za sobą. Istotne, to jeszcze powiem, ważne jest, żebyś policzył ilość zer. Tutaj nie możesz się pomylić. Jeżeli to zrobisz, to prawdopodobnie stracisz swoje przedmioty i dostaniesz tylko grosze za to ubezpieczenie, które tutaj wpisałeś.
Kolejny ważny krok to jest informacja o tym, jak długo taki kontrakt będzie wisiał na liście dostępnych. Ja tutaj wybieram zawsze 4 tygodnie, chcę, żeby to wisiało jak najdłużej. Prawdopodobnie, tak jak powiedziałem, zostanie to zrealizowane bardzo szybko, ale no niech będzie te 4 tygodnie. I ostatni krok to jest informacja o tym, jak długo kontrakt może być realizowany po jego zaakceptowaniu. Bo w momencie, kiedy ja go stworzę, on będzie wisiał gdzieś tam na liście, ktoś, kto będzie chętny go zrealizować, zaakceptuje go, no to od tego momentu zaczyna się liczyć czas dla niego. Ja tutaj informuję tego gościa, że ja daję mu tylko jeden dzień, czyli będzie miał 24 godziny na zrealizowanie kontraktu. Jeżeli ten czas zostanie przekroczony, ja dostanę od razu ubezpieczenie. Czyli nie będę się musiał bawić w sprzedaż tych itemów, tylko po prostu dostanę przelew na wallet i sprawa będzie załatwiona. I tak przygotowany kontrakt, można powiedzieć, już kończymy. Klikamy Next, klikamy Finish, no i mamy gotowy kontrakt. Żeby przyspieszyć realizację tego kontraktu, ja tutaj jeszcze podam jedną taką rzecz, a konkretnie kanał, gdzie siedzą w zasadzie tylko i wyłącznie ludzie, którzy zajmują się transportowaniem towarów. To jest kanał, który się nazywa Haulers Channel. Jak do niego wejść? Ja to mam tutaj zlinkowane, ale pokażę na przykładzie. Po lewej stronie klikamy sobie właśnie czat, wybieramy sobie całe okno czat i tutaj w tym miejscu wpisujemy całą tą frazę. Klikamy Join i jesteśmy już na tym kanale. Jak działa kanał? Nie musimy się tutaj za bardzo rozpisywać. Wystarczy, że złapiemy nasz kontrakt, łapiemy za tą karteczkę, przerzucamy link, klikamy Enter i to jest wszystko. Dużo osób patrzy właśnie na ten kanał i jeżeli widzą taki link, to sprawdzają, czy im się to będzie opłacać i realizują. To w znacznym stopniu przyspiesza realizację takich kontraktów. Mam nadzieję, że ten materiał był pomocny i od tej pory już nigdy nie stracicie żadnych swoich pieniędzy transportując towary. Ja bardzo dziękuję za uwagę, życzę spokojnego latania, do usłyszenia, cześć.